sześćdziesiąt trzy trzydzieści. Dobrze, już płacę. Kurczę, mam tylko pięćdziesiąt. Proszę panią, czy by się nie dało zrobić małego rabaciku? Wie pani, wtedy by można było przymknąć oko na to, że ta stodoła, którą pani mąż chce zbudować, to lekko przekracza normy prawne. Panie wójcie, trzeba było tak od razu. pięćdziesiąt złotych się należy. Proszę. Dziękuję, do widzenia. To dla państwa. Dzień dobry, tak tylko spytam, czy pani przypadkiem w jednym z poprzednich odcinków nie była w innej wsi? E, nie, to najpewniej była moja siostra. Co podać? Będzie śmietana i chleb żytni. Dobrze, to będzie dwanaście trzydzieści osiem. Ps, proszę panią, jeszcze będzie wóda. Słucham, proszę głośniej, bo ja już stara jestem. Mężowi chodziło o wodę. A dobrze, w takim razie czternaście trzydzieści sześć. Proszę, do widzenia. Do widzenia. Janusz, co to miało niby zrobić? Ile razy powtarzać żadnego alkoholu? Yy, ale kochanie, ja naprawdę chciałem kupić wodę. Ta jasne, skoro chciałeś kupić wodę, to czemu niby mówiłeś szeptem? Jeśli mama dowie się, że ty pijesz alkohol, będę zmuszona przyznać jej rację, a do tego nie dopuszczę. Zaraz, co tam się dzieje? Ostatnio nam uciekł, ale jego szczęście nie trwało długo, teraz go dorwiemy. To moja szansa. Haha, nigdy mi nie dogonić tą starą kiją, znowu wam ucieknę. O kurczę, to jest... Hmm, Helena, muszę przyznać, że naprawdę bardzo dobre te ziemniaki zrobiłaś. Jezu Chryste, co to było? No i mamy jeden jeden. Chwila, moment, Marian, skoro mamy jeden jeden, to jak rozstrzygniemy finał? Ile razy mam powtarzać, że masz do mnie mówić, panie szefie? Myślałam, że to będą spokojne wakacje, a tu takie rzeczy. Co nie, Janusz? Zaraz, Janusz, gdzie jesteś? Tutaj jestem, kochanie. A dobrze, wracamy już do domu. Śmietana dwanaście procent? Przecież mówiłem jasno. Śmietana osiemnaście procent. Musicie iść jeszcze raz. Jak to mówią, poszklanie i na rusztowanie. Janusz! Przepraszam, jest tylko dwanaście i dwadzieścia cztery. W takim razie do sąsiedniej wsi. Tam jest targ, więc na pewno coś będzie. Dzień dobry, dla mnie będzie wóda sto dwadzieścia procent z podwójnym alkoholem. Ech, mógłbym się tego domyślić. Dzień dobry, poproszę wódę. Gdzieś ty był? Yy, poszedłem się przejść z samego rana. To jasne, co chowasz za plecami? Cóż, nie wygląda na to, żeby po raz kolejny próbował kupić wódę. I tym razem wypiję ją tutaj. Picie alkoholu w miejscu publicznym. Wypisujemy mandat, a wóda idzie jako dowód w sprawie.
O nie! Miarka się przebrała. Tym razem nie mogę sobie pozwolić na porażkę. Janusz, o co chodzi? Czemu biegłeś? Jakieś dzieci grają na polu z pszenicą w piłkę. Że co? Jak ja ich dorwę! Cześć Tomek, ten no... Co jest grane? Pewnie znowu coś kombinuje. Ona myśli, że tymi sposobami antywódowymi coś działa, ale nie wie o skrytce z alkoholem na podwórku. No i wszystko jasne, wystarczy tylko pilnować podwórko. Przekaż Grażynie, by nie zbliżała się do stodoły, bo dziadek użył jakichś środków chemicznych. Bardzo sprytnie, pewnie tam jest wóda. Ej wy, gówniarze, myśleliście, że ujdzie wam to na sucho? E, panie, o co chodzi? Co my zrobiliśmy? Już wy dobrze wiecie co, ja wam pokażę! Proszę pana, co tutaj się dzieje? Co jest grane? Nie ma tu ani środków chemicznych, ani alkoholu. W dodatku Janusz nie ma żadnego kolegi o imieniu Tomek. To podstęp! To po prostu jakiś skandal, to ich panowie powinni zdać na komisariat. I teraz nikt mi już nie przeszkodzi. Janusz! O kurwa.